Nowoczesny skuter elektryczny w przystępnej cenie. Nierdzewny, lekki, składany, nowatorski wygląd. Doskonały dla seniorów, inwalidów, podczas rehabilitacji, sportowców i osób potrzebujących wsparcia przy pokonywaniu dłuższych przestrzeni. Bardzo łatwy w obsłudze. Więcej informacji 574 374 442. Skuter jest niewielkich rozmiarów. Jego długość 102 cm, szerokość 46 cm i wysokość 89 cm. Waga tylko 20 kg z baterią. Mieści się do bagażnika samochodowego, a w przypadku samolotu baterię 10 Ah można przewieźć w bagażu podręcznym. Bateria litowa jest wyjmowana i może być ładowana oddzielnie od skutera. Można domówić baterię 20 Ah o zwiększonym zasięgu około 20 km. Silnik elektryczny bezszczotkowy 120 W. Nośność 120 kg. Hamulec elektromagnetyczny. Prędkość do 8 km na godzinę. Wysokość przeszkody do 40 mm. Promień skrętu 1200 mm. Możliwość jazdy po pochyłości do 9 stopni. Prześwit 75 mm. Światło przednie i tylne automatyczne. Kierunkowskazy, klakson. Przełącznik jazdy do tyłu. System Bluetooth, słuchaj ulubionej muzyki, kiedy chcesz. Torba na zakupy. Instrukcja w języku polskim, gwarancja i serwis. Możliwość jazdy testowej i wynajmu. Skutery tego typu są stosowane również przez paraolimpijczyków. Zadzwoń 574 374 442, powtarzam numer telefonu 574 374 442. Napisz maila sklep@rizoma.com.pl. Strona internetowa pojazdydlaseniorów.pl. Zapraszam. Z naszej gamy skuterów i wózków wybierzesz doskonały pojazd dla siebie lub osoby bliskiej. Kontakt 574 374 442.